Ostatnia partia. Gwarantuję wam to. Mogę tak? Dobra, zastanówmy się. Po tym nie może bić, bo wchodzi to. Ale czekaj, wtedy chodzi to, po tym, po tym, po tym. Ale to raczej nie może bić, ale po co my tym idziemy? Ja bym wolał najpierw tak zagrać. I wtedy może mieć to sens, bo po tym, po tym jakieś takie ruchy będą działały. Okej, teraz to zmienia postać rzeczy. Tu, tu, a tak tu. To mi zupełnie nie przeszkadza. Co to jest za ruch? Czy ja chcę to wybić? Nie bardzo. Czekajcie, ja to biję, prawda? I po tym gramy sobie tu zaraz. To jest spoko. To jest giga spoko. Bo zobaczcie, że ja gram teraz skoczek tu i my gramy to i będziemy tutaj wykorzystywali związanie na króla i zgarniemy tego pionka. On nie zauważy związania. Znam takich jak on. On chce wygrać tu piona. Spoko, jak wygra mi tego piona, to ja się wręcz ucieszę. Historyczny moment, wbiłem 1300 elo na czeską. Gratulacje, Ksan. Dobra, wieża... A, chwila. Długa roszada, król tu, wieża C. Wbijesz 2 KLO przed buksiem? Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. No słuchajcie, szanujmy się. No i najgorzej, kurde. Jakbym ja zagrał tu, tu, tu. Tym my grozimy. Podoba mi się to trochę. Że po tym, po tym ja tu otwieram pozycję strasznie. Dobra, wolę to wybić, żeby mi tego pionka nie działał. Teraz chyba muszę zagrać tak. Dobra, jakbym ja zbił tu, tu, tu teraz. Będziemy mieli atak na to. Białopolowy goniec. Ten goniec nie bardzo ma gdzie odejść, prawda? Dobra, patrzcie to. Będzie ciekawie. Pamiętam te clickbaitowe tytuły 2 tygodnie temu, wbijam 2 KLO, one jeszcze były tydzień temu. Wcale nie były clickbaitowe. Tu, tu nie. Wieża na C. O Jezu, to wchodzi. Ale skopałem. Ale skopałem. Dama A4 w chuj mocna? To się zgadza. Dama A4 jest w chuj mocna. Goniec F4 też jest w chuj mocny. No dobra. Nie zagrał goniec F4. To ja już tu nie mogę grać. Pamiętam. Mogę tak? Wymienimy sobie te figury. I zaraz będziemy atakowali tymi pionami. Może jeszcze coś się tu uda. Co prawda po tym, no to tutaj będziemy musieli spierdzić to jak najszybciej. Ale cóż. Jakość podstawiłeś? Wiem, no wszystko tu podstawiłem. Beznadziejnie zagrałem tę partię. Chyba długa roszada nie była dobrym pomysłem. Za szybko te piony na mnie natarły. Takie coś nie ma sensu. Ja bym sobie zagrał tu, tu. Ewentualnie tu, tu. Nie, no to jest lepsze. Jak mi wejdzie na B6 pionem, to ja mam jeszcze taki ruch. I wtedy po tym mam to. Jak wejdzie, to mam to. A, i mi wygrywa wieża. No to rzeczywiście. Nie najlepiej. Forced mat tam jest? Wydaje mi się, że jeszcze nie. Ja gram tu. To ja wolę najpierw tak zagrać, no nie? Bo on chce mi tu zbić.
Zobacz pytanie. Jakie pytanie? Przerwie od remontu stream. A, takie pytanie. Nie, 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 ja nie mam żadnego remontu. Dlaczego remont? No dobra, czy to jest remis? Czy to jest oficjalnie nie, to nie jest remis, bo po tym on ma jeszcze to. Dobra, czyli gramy to. Muszę zagrać to teraz, no nie? A, dobra, po tym to jest mat w trzech, bo on ma poświęcenie wieży. Wieża A8, bryliancik. Po tym. Tu już chyba nic nie zdziałam, nie? Bo po tym on się zasłania i ja tu nie mogę nic skórać. Jeżeli nie wygram, odejście tutaj nic nie daje, bo wieża bije, ja biję, on gra tu, ja gram tu, on daje szacha, ja gram tu i on daje mata, bo wieża odcina mi linię. Dobra, może tego nie widzi. Jest szansa, że nie widzi wieża A8. Widzi? No jak widzi, to trudno, no i tak tu jest mat. Więc jeśli widzi, to po prostu go da. A jak nie widzi, to to jest chyba najlepszy ruch. Jakby wieża A8 była zabroniona, to wydaje mi się, że to jest najlepszy ruch. Tak zagrałem. Masz jakiś... Nie widzi! Nie widzi! Co za typ! Z jakimś leszczem gram. Dobra, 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 czekajcie, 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 czekajcie. Jak ty to przegrywasz? Może! Poczekaj! Napisałem mu, róg A8, miałeś zwycięstwo. Dobra, ja wydaje mi się, że muszę to bić. W sensie dać szacha. I on to bije. I co dalej? Dobra, słuchajcie, ja to biję?
Minimum remis.
Remis to jest. Minimum remis. Dobra, słuchajcie, minimum remis to jest.
Dobra, szach.
Minimum remis. Thanks, only got $20 in my pocket. Hmm? This is fucking awesome. Dobra, słuchajcie, minimum remis to jest. Minimum remis. Skończcie już. Dobra, szach. Dobra, słuchajcie, minimum remis to jest. Minimum remis. Wieża G, wieża tu, wieża tu i będziemy go matować? Teraz tak, jak ja zagram tu i on zagra mi tu i ja zagram tu. On zagra tu, ja tu. I on ma... To jest mat. To jest wciąż mat. To jest mat, zobaczycie. Po tym, po tym, po tym, po tym jest tu mat. Ale nie, chwila, ja mogę tu się odsunąć. Z powrotem na B8. Mogę tu się wrócić. I teraz ani tu, ani tu nie ma mata. Że się wymienia i kolejny pion w dupę? Trudno, trudno, poczekaj, poczekaj. Bo ja jeszcze mam taki ruch, nie? Zaraz. Czemu on powtarza ruchy? To nie działa. Tym grozi, tym grozi. Wracam.
Is that your grandma's coat?
To po tym. Czy ja mam to? Dobra, ej. Czy ja mam to? Szachy istnieją? Ej! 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 Dobra, słuchajcie, minimum remis to jest. To może być minimum remis. On musi chyba tak zagrać. Ja biję w przelocie, wymuszone. Albo tu jeszcze.
Dobra, słuchajcie.
Minimum remis to jest. Minimum remis.
Jak ty to wygrasz, to weź go strasztokuj, bo zasługuje na to. Już mu napisałem rook A8, już you had a win. Związanie! Ty! Ja to wygrywam! Ja to wygrywam! No to się odpiera, ja to wygrywam! Remis? Gdzie? Wieża E1? Wieża E1. Nie, no chwila. A tak, bo ja wtedy biję tu, i po tym mam tu, i po tym mam tu, i po tym mam tu.
Kurwa, misklik! C6 miało być!
Remis. A to co jest za ruch? Dobra, to też jest minimum remis, prawda? Nie, to nie jest minimum remis. Dwa.
Minimum remis to jest. Minimum remis.
Poczka, wygrywasz? No, tu, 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 tu i tu.
Dobra, słuchajcie, minimum remis to jest. Minimum remis.
No dobra. Bo wydaje mi się, że po tym, jakby odszedł tu. A nie, to k***a był remis. Dobra, mogłem wziąć remis. Dobra, nieważne. Nieważne. Ja to przegram, ja to przegram. Ja to przegram. Jakim ja jestem debilem, ja to przegram. Dobra, zauważmy, że możemy bić piona. Ja to przegram. Dobra, bijemy piona? On mi bije, ja go biję. I jest 2 na 2. Dobra, szacha dam, bo jak odejdzie do tyłu, to będzie beka. Czekajcie, czy ja nie mogę tak zagrać teraz? Dobra, tak czy inaczej, bijemy tu. I grozimy tym. Podstawił wieżę! Jakie podziemie? No! To była ostatnia partia. Mógł nie poddawać swoimi umiejętnościami. Nie no, zeszczam się. Dobra, ale żeby ta partia miała jakikolwiek wątek edukacyjny, w tej pozycji mówiłem, że wieża A8 wygrywa. Dla tych, którzy... Cięcie, mamy to. <laughs> Dziękuję, panie aktorze, dziękuję. Dla tych, którzy nie widzieli, wieża A8, najprawdopodobniej Brilliant, po biciu, Hetman, tu i tu mat. No nie? Chłopie, to są puzzle dla 1400, a nie dla 1800. Kacper, ale ja nie mówię tego do ciebie, bo tutaj są ludzie, którzy na przykład mają 1000 elo. Ej, ale co, przepraszam, co po tym? Co ja mam grać po tym? A, po prostu tutaj robię remis. Przez powtórzenie pozycji. No tak, ale to była partia. Jezus Maria.